Najbliższa aktualizacja 99 nocy może być jedną z najlepszych aktualizacji w historii. Chociaż jedyną wskazówką, jaką mamy, jest to zdjęcie. Wiele osób uważa, że będziemy mogli wejść do tej jaskini. Być może będziemy w stanie zbadać zupełnie nowy biom. Biom, w którym moglibyśmy znaleźć nowe materiały, takie jak węgiel, żelazo, a nawet kopalnie złota. Materiały te mogłyby być użyte do tworzenia różnych broni lub pancerzy. Świetnie byłoby mieć też drugie ognisko, ale w jaskini. Gra stałaby się przez to trudniejsza, a jednocześnie zyskałaby mnóstwo nowej zawartości. Kolejną rzeczą, której jestem prawie pewien, jest to, że zobaczymy nowe zwierzęta, takie jak myszy jaskiniowe, a może nawet nietoperze, które będziemy musieli odstraszać latarką. Będziemy też mogli znaleźć nowe obszary ze skrzyniami, może nawet nową mega skrzynię, ponieważ zarówno biom śnieżny, jak i wulkaniczny mają swoje własne skrzynie, więc ten z pewnością też będzie ją miał. Prawdziwe pytanie brzmi, co znajdziemy w tej skrzyni? Teraz porozmawiajmy o nowym wrogu. Myślę, że wszyscy wiemy, że będzie to jakiś rodzaj gigantycznego nietoperza, ale to, czego nie wiemy, to jakie będzie miał zdolności. Niektórzy mówią, że będzie emitował dźwięk, który nas ogłuszy i sprawi, że będziemy chodzić wolniej, a inni, że nietoperz będzie nas chwytał i zrzucał z dużej wysokości. Prawdopodobnie dostaniemy też nowe sposoby na zdobywanie diamentów, takie jak rytuał wulkaniczny czy zamrożone klejnoty śnieżne. Pewnie myślicie, że zwariowałem, oczekując tak dobrego update'u, ale zastanówcie się, twórcy zawsze, gdy wypuszczają nowego wroga, dają przy tym ogromną aktualizację. Było tak przy baranie, było tak przy sowie. A co ty myślisz? Zostaw swoją teorię w komentarzach i powiedz mi, co znajdziemy w tej jaskini.